Witam, to jest mój pierwszy odcinek na moim kanale, w którym słyszycie mój głos. Dzisiaj chciałbym wam przedstawić, jak narysować Spinozaurusa. Inaczej kolczastą jaszczurkę, przepraszam. Spinozaur, jak jego przodkowie lub taka rodzina mieli pyski przypominające pysk krokodyla. Spinozaur więcej czasu spędzał w wodzie niż na lądzie. Tak jak pokazano w Jurassic Park, czy w trzeciej części, która jest z 2001 roku, poruszał się on na dwóch łapach, a spinozaur, taki prawdziwy, poruszał się na czterech, ale my narysujemy sobie takiego, który się porusza na dwóch. Bo tak więcej ludzi go uważało, ale nie. Jednak chodził na czterech, ale to jeszcze nie jest zbytnio odkryte. Spinozaur miał ogromny wachlarz, który jeszcze nie jest dosłownie powiedziane, do czego mu służył, ale żeby na przykład zmieniać temperaturę ciała. Spinozaur, jak mówiłem, miał dużą paszczę, w której znajdowało się bardzo dużo zębów. Spinozaur, tak jak jego też rodzina, jak mówiłem, miała bardzo długie pazury. Też jest powiedziane, że jeden był największy, czyli taki najdłuższy, a inne były normalne. Spinozaur jadł wyłącznie ryby, dlatego bardzo dużo czasu spędzał w wodzie.
Ale są jeszcze, prowadzą jeszcze ludzie badania, że nie spinozaur, tylko Suchomimus lub Baryonyx jedli, gdy nie było żadnej ryby, jedli mięso. Czyli jedli na przykład mięso jakiegoś dinozaura. Tak jak na przykład tyranozaur. Jeszcze nie wiadomo, czy tak było, ale można, bo w brzuchu Suchomimusa znaleziono lub Baryonyxa, to jest w Baryonyxie znaleziono szczątki dinozaura. Kości jakiś miał, ale jeszcze nie wiadomo, jak to było. Ale raczej ta oto hipoteza nie jest zbyt prawdziwa. Tak chociaż twierdzą naukowcy. Nie będę raczej rysować, znaczy kolorować tego oto spinozaura, ale tutaj nie będę jego anatomii, tylko po prostu nie będę go malować. Są podejrzenia też, prowadzą nadal też naukowcy badania. Tutaj mi ta noga nie wyszła, taka upośledzona trochę. Ale nieważne, że spinozaur miał błony między nogami, co ułatwiało mu pływanie. Chociaż jeszcze to nie jest odkryte. Takie narysujemy, wiecie, takie jakby cośki jakieś. Ułatwiło mu pływanie. Tutaj jeszcze mu zrobimy wzorki jednak. Ale co to? Ej, przepraszam, że kolega dzwonił, ale no przepraszam, ale tak już jest. Czasami taki wypadek, ale okej. Oj, przepraszam, no ale tak to na razie wygląda. Ten spinozaur da tak, myślę, że się spodoba. Żegnam was, pa.